Opowiedzcie nam o dzisiaj.
Jeju, szliśmy przez długi most. Czwórkę.
Nagrałaś to?
Nagrałam w poziomie trochę.
No i dobrze.
No.
Fascynujące.
Tak o.
Nie mam już lęku wysokości.
Byliśmy pospieszani.
Przepraszam.
Byliśmy pospieszani przez ludzi, Hiszpanów,
Stoimy, czekamy, żeby przejść przez most. Ale cały czas ludzie idą.
No.
Nie możemy przejść. Pies nas to.
ale my robiliśmy swoje, więc przeżyliśmy.
Uwaga, ktoś chce przejść.
A ile metrów miał ten most? Ile?
Za dużo!
Za dużo.
Mógł mieć więcej, tak jak w tym Shreku.
Wiesz ile?
Najdłuższy wiem, że jest 60 metrów, ale nie wiem, czy to był ten.
Uważaj do mnie.
Mógł mieć. Tak, mógł mieć.
No. I potem musieliśmy tak przez skały przejść.
Tak.
Się trzymać skał.
Niektórzy musieli na czworaka, także wiecie.
To ty?
Nie. <laughs>
Nie! Ja kucałem.
Uuu, dziewczyny!